Smog dusi nasze dzieci. Sezon grzewczy to koszmar dla młodych płuc, gdyż chłoną one jak gąbka wszystkie zanieczyszczenia.
W 1920 roku obroniliśmy niepodległość ojczyzny. W 100. rocznicę tego wydarzenia Skarbnica Narodowa przygotowała bezpłatny medal pamiątkowy dla każdego Polaka. Zadzwoń 800 00 1920 lub zamów na medal1920.pl.
Bóle mięśni i stawów mogą trwać bardzo długo, nawet przez całą dobę. Teraz tak samo długo możesz poczuć ulgę w bólu. Nowe plastry lecznicze Nurofen działają do 24 godzin. Stopniowo uwalniają substancję czynną ibuprofen w miejscu stanu zapalnego i w przeciwieństwie do żeli działają przez całą dobę już po jednej aplikacji. Plastry lecznicze Nurofen mięśnie i stawy. Jeden plaster, ulga nawet przez całą dobę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie będzie alarmów. Nie będzie ostrzeżeń. Ten złodziej jest niewidzialny i może okradać cię właśnie teraz. Działaj, by temu zapobiec.
Osteoporoza, cichy złodziej kości, prowadzi do krytycznego osłabienia kości u co trzeciej kobiety po 50. Działaj, by temu zapobiec. Calperos, lek w kapsułkach, łatwo uwalnia wapń, wzmacniając kości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Calperos, twoja obrona przed osteoporozą.
Imponujące CV. A jak pani sobie radzi w sytuacjach, kiedy ma pani nóż na gardle?
Na gardło? Finsla.
Składniki suplementu diety Finsla wykazują kompleksowe działanie. Przynoszą ulgę w podrażnieniu gardła i strun głosowych, łagodzą kaszel i osłaniają błonę śluzową gardła.
Jak ja wyglądam? Przecież się wyspałam. Niemożliwe, żebym przez noc przytyła. Buty nie mogły się nagle zrobić za małe.
To wszystko może być spowodowane gromadzeniem się nadmiaru wody w organizmie, szczególnie w drugiej fazie cyklu. Sięgnij po Hydrominum. Tabletki Hydrominum zawierają naturalne składniki, które usuwają nadmiar wody z organizmu, łagodząc wrażenie obrzmienia. Hydrominum pomaga usunąć celulit wodny oraz wspiera odchudzanie i naturalną detoksykację organizmu. Hydrominum. Antidotum na nadmiar wody.
Tomek, człowiek z zasadami, gdy coś pożycza, lubi wszystko dokładnie sprawdzić. Dlatego, gdy potrzebował pieniędzy, sprawdził i wybrał kredyt gotówkowy w Getin Banku z RRSO 8,3%. Getin Bank. Finanse na prostych zasadach.
Sprawdź promocyjne oferty modeli Kia z rocznika 2019. Kia Sportage zyskujesz do 14,5 tysiąca złotych. Stonic zyskujesz 2000. Kia Niro oszczędzasz do 5000 złotych. Nie przegap okazji.
Kia, the power to surprise.
Jak dobrze wstać, skoro świt. Sante Organic, duszkiem pić. Z migdałów, owsa i wody składa się. Ten prosty skład zaskoczy cię. To smak i zdrowie i certyfikat bio.
Kto Sante wypił mi?
No kto?
Napoje roślinne Organic. Naturalnie pyszne. Od Sante.
Sponsorem programu jest LoanMe. Pożyczki przez internet i telefon. LoanMe.
Adrianna Zawadzińska, witam Państwa w weekendowej pogodzie w naszym nowym studiu, które pokazuje nam, że dziś będzie pogodnie, piękne niebieskie niebo, trochę chmurek, ale szczegóły opowiem przy mapie. A dziś chciałabym powiedzieć, że obchodzimy w Polsce Dzień Transplantacji, więc może warto zastanowić się, czy nie zostać dawcą. A teraz co opowie nam nasza pogoda? Jakie temperatury zobaczymy? Proszę Państwa, dziś będzie pochmurno na północy, ale za to zobaczymy przejaśnienia na południu. Temperatura maksymalna wyniesie od 0 do 4. Natomiast niedziela, proszę Państwa, zapowiada się bez słońca, będzie pochmurno, a temperatury wyniosą od 3 stopni, ale za to do 6.
Sponsorem programu był LoanMe. Pożyczki przez internet i telefon. LoanMe.
Z darmową apką Vinted mogę znaleźć tysiące używanych ubrań w każdym stylu.
Dzięki Vinted nie muszę czekać na przeceny. Kupuję to, czego szukam w świetnej cenie przez cały rok.
A sprzedając na Vinted mogę dać drugie życie ubraniom, które kiedyś uwielbiałam.
Pobierz Vinted i kupuj niepowtarzalne przedmioty od tysięcy użytkowników w całej Polsce.
A co najlepsze, płacenie przez apkę jest całkowicie bezpieczne. Twoje pieniądze są chronione, a ty możesz kupować ze spokojną głową. Sprawdź to. Pobierz darmową aplikację Vinted.
Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted.
Bourjois Paris prezentuje podkład Healthy Mix. Lekka konsystencja i formuła z witaminami sprawiają, że cera jest świeża i promienna każdego dnia. Healthy Mix. Najlepszy witaminowy podkład.
Bourjois Paris, Joyfully Parisian.
Kiedy moja Zuzia zaczyna chorować, nie czekam, aż temperatura będzie zbyt wysoka. Wolę unikać silnych leków. W końcu organizm dziecka jest delikatny. Podaję jej Lipomal, lek z wyciągiem z lipy, który wspiera naturalne mechanizmy obronne organizmu. Lipomal to sprawdzone rozwiązanie, które wspomaga w stanach gorączkowych, leczeniu przeziębienia i kaszlu. Lipomal. Naturalne wsparcie w gorączce i przeziębieniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Smakowite, mięsiste kąski. Prosto z saszety Whiskas. Dla najbardziej ciekawskich.
Whiskas. Karmi ciekawość.
Boli mnie gardło.
Powiedz a.
A.
No gardło zaczerwienione. Zaraz coś poradzimy.
Lizaki Naturcept Med Gardło.
Oczywiście, że Naturcept. Mogą to być lizaki albo nowość. Również skuteczne gumy rozpuszczalne. Obie postacie Naturseptu Med i lizaki i gumy to wyroby medyczne, które leczą podrażnienia gardła objawiające się bólem, pieczeniem i trudnościami w przełykaniu. Także jeżeli Jaś lubi gumy, to spokojnie można je podać.
Super! Naturcept Med. Pysznie smakują, dzieci kurują.
Pamiętaj o dniu babci i dziadka. Podaruj im lek Ginkofar Intense. Teraz w specjalnym opakowaniu i korzystnej cenie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
To zdjęcia zębów moich pacjentów. Zęby są zdrowe, jednak przyznają Państwo, lekko żółte. A to zęby innego pacjenta. Widać różnicę. Ten pacjent stosuje wybielającą pastę do zębów Ultra Blank. Ultra Blank ma czarny kolor, bo zawiera węgiel aktywny, zapewniający wyjątkowy efekt wybielania i to w sposób bezpieczny dla szkliwa. Dlatego może być stosowana codziennie. Moim zdaniem Ultra Blank to najlepsze rozwiązanie, aby mieć zęby zdrowe i lśniąco białe.
Ultra Blank. Ultra białe zęby. Dostępny w aptece.
Dzięki Academic Singles powodzi mi się także w miłości. Poznaj wykształconych singli w Twojej okolicy. Zarejestruj się bezpłatnie na academic-singles.pl.
Witam Państwa serdecznie, Weronika Korol i zapraszam na Super News Interwencję. Zobaczmy, co przed nami. Powiesił się przez ojca, teraz jest sparaliżowany, matka walczy o jego życie. Smog zabija nasze dzieci, w Skawinie przebadali płuca najmłodszych. Czy brudne powietrze prowadzi do depresji? Porozmawiamy o tym z naszym gościem. Koszmar. Przez lata żyli u boku potwora, który terroryzował i katował. Matka zaciskała zęby, ale jej dziecko nie wytrzymało. Chłopak z rozpaczy targnął się na swoje życie. Odratowali go, ale jest sparaliżowany.